Dzień dobry, niedziela dwunastego listopada. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela piątego listopada. W Kłudzicach doszło do pożaru auta osobowego. Na miejsce zadysponowano trzy zastępy straży pożarnej. Auto znajdowało się na drodze leśnej między Kłudzicami a Łazami Dąbrowa. Akcja gaśnicza trwała około godziny. Na szczęście nikt nie ucierpiał. Wtorek, siódmego listopada. Po godzinie dziesiątej na ulicy Kostromskiej w Piotrkowie Trybunalskim doszło do groźnie wyglądającego zdarzenia drogowego. W jego wyniku jedna osoba trafiła do szpitala. W Mediatece osiemsetlecia w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się uroczyste otwarcie wystawy artystycznej prac uczniów klasy trzeciej i czwartej Liceum Sztuk Plastycznych Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć w Piotrkowie Trybunalskim. Wystawę można oglądać do trzydziestego listopada. Czwartek, dziewiątego listopada. Do dwóch dużych awarii wodociągu doszło w Sulejowie. Pierwsza miała miejsce na skrzyżowaniu ulic Taraszczyńskiej i Koneckiej, druga zaś przy ulicy Rynek. Piątek, dziesiątego listopada. W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Piotrkowie Trybunalskim odbył się koncert chóru, chóru drugiego Liceum Ogólnokształcącego oraz chóru miejskiego. Uczestniczyło w nim około trzystu pięćdziesięciu piotrkowian. Od dwa tysiące dziesiątego roku mieszkańcy Piotrkowa z inicjatywy prezydenta Chojniaka spotykają się na wspólnym śpiewaniu pieśni patriotycznych. Sobota, jedenastego listopada. W Piotrkowie Trybunalskim oraz powiecie odbyły się uroczystości związane ze sto piątą rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości. W Piotrkowie Trybunalskim uroczystości rozpoczęły się od, od mszy świętej w intencji ojczyzny, następnie wydarzenia przeniosły się pod pomnik grobu nieznanego żołnierza. Całość zwieńczył Marsz Niepodległości. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.